Cześć, ja jestem Sarge i witam Was serdecznie w drugim odcinku naszej serii Zagrajmy w Ratchet & Clank Nexus. Jesteśmy właśnie na planecie Yerek.
Sektor Zarkow opustoszał 20 lat temu, gdy nadano mu klasyfikację Alfa 9.
Co to jest Alfa 9?
Oznacza to, że sektor jest nawiedzony. W związku z tym prezydent pośpiesznie ewakuował wszystkich mieszkańców sektora. A teraz uwaga, w tym Wendrę i Neftina.
Musimy się wydostać z tej doliny.
Dokładniej, musimy zbadać jakieś ruiny, więc ruszajmy. Tego chyba nie będę ruszał. Ruszajmy więc tędy. Ogólnie rzecz biorąc, właśnie w serii Ratchet & Clank zwiedzamy różne planety, więc tutaj to będzie jeszcze nie ostatnia planeta, jaką zwiedzimy. I zawsze są to całkiem spore światy, chociaż ogólnie trzeba powiedzieć też, że one są dość liniowe mimo wszystko. To znaczy niby są bardzo duże, ale często są takie momenty jak teraz, że do danego celu prowadzi jedna droga. To też trzeba wziąć pod uwagę. To nie jest tak na przykład jak w serii Jak and Daxter, gdzie mieliśmy naprawdę otwarty świat. Wow! A mówię o tej serii dlatego,
Wspaniale, trzęsienie ziemi.
Dziwne. Na Yerek nigdy nie notowano takich zjawisk.
a wspominałem o serii Jak and Daxter dlatego, że ona w czasach PlayStation 2 mocno konkurowała z serią Ratchet & Clank. Zresztą w moim osobistym rankingu ja umieszczam serię Jak and Daxter jeszcze wyżej od Ratcheta i Clanka. Też liczę na to, że kiedyś wam jeszcze pokażę serię Jak and Daxter, ale wszystko oczywiście w swoim czasie. Mam strasznie dużo planów, jeśli chodzi o jakieś serie Zagrajmy w. I tak naprawdę ciężko mi jest zawsze coś nowego wprowadzić, co bym chciał. Bo tych propozycji mam bardzo dużo, a niestety
Clank? <laughs> Widziałeś?
Ale co?
Nic, no nic.
w ogóle zawsze mnie rozbrajało w tej serii właśnie to, jak się Clank zachowuje. To jest oczywiście robot, więc on tak zawsze na chłodno podchodzi do tych wszystkich sytuacji.
Próbujemy uciec, tak?
Mówi tak jakby bez emocji, aczkolwiek...
Proszę, jestem zwykłym laborantem.
Patrzcie, a grawiłącznik.
Kogo my tu mamy?
Przebiegły z niego terachnoid, co nie?
Nie róbcie mi krzywdy! Nie jestem stąd. Szukacie Pulik?
Ha! Lombax!
Dobra, załatwiliśmy ich. Ale z kimś oni rozmawiali jeszcze. Na razie prędko chyba tego kogoś nie spotkamy. Jak widzicie, staram się wszystko niszczyć przez cały czas, bo ciągle zdobywamy śrubki.
Dzięki za pomoc. Przyjmij ten oto grawiłącznik jako dowód mojej wdzięczności. Polix zaprojektował grawiłącznik, aby ułatwić sobie przemieszczanie się po planecie. Pokażę ci, jak z niego korzystać. To może być trochę skomplikowane dla prostych organizmów. Najpierw wystrzel grawiładunek w grawicel.
No dobra, mamy fajny gadżet, zobaczmy.
Chyba zaczynasz jarzyć. A teraz traf w tamten grawicel, żeby stworzyć grawistrumień.
Aha, i widziałem coś takiego właśnie na początku. Teraz będę mógł tego użyć. Dobra, dobra, wiem, że to tam. Wciskamy kółko.
Udało ci się! A teraz wskakuj i dostań się na drugą stronę.
No i to często będzie w takim razie przeze mnie pewnie wykorzystywane w zagadkach jakichś. No i opuściłem pole.
Świetnie ci idzie. Jeśli chcesz zniszczyć grawistrumień, wystrzel w niego grawiłącznikiem.
Okej, czyli po prostu tutaj na przykład. Tak jest.
Dobra robota! Widzisz? Udało ci się, choć masz tylko jeden mózg.
No i teraz lecimy dalej. Chociaż tutaj jeszcze mamy coś do zniszczenia chyba. A tym samym jeszcze więcej śrubek, a jak żeby inaczej. Punkt umiejętności, zepsuta zabawa. To też są takie, można powiedzieć, znajdźki w tej serii, które można znajdować, żeby ukończyć grę na 100%. Oczywiście, no wiadomo, ja jako że jest to let's play, nie zrobię tej gry na 100%, no bo musiałbym naprawdę porządnie wszystko eksplorować i absolutnie niczego nie zostawić. A to by wymagało mojej dokładnej eksploracji, jednocześnie by to by było dla Was zbyt nudne. Po prostu będę zbierał jak najwięcej rzeczy, ale po prostu nie da rady, żebym zebrał wszystko naraz. Wszystko, co się tylko da.
Polix wybierał się do jaskini Azeri. Powodzenia, Lombaksie. I jeszcze raz dzięki.
No i dobra, jak widzicie, wróciłem się.
Jaskinie Azeriel są po drugiej stronie góry. Najszybciej będzie przez kanały.
Przyjąłem, dzięki Tal.
Dziwię się, że tak ochoczo wskakujesz do ścieków.
Ci dwoje zabili Kromka i Zefira. Pójdę za nimi wszędzie.
Dobra.
Ukręcić mu łeb!
Załatwmy ich tutaj.
Zabiłeś Dave'a! Wisiał mi 5...
Tal, na tej planecie roi się od drani. Dlaczego patrolują sektor opanowany przez duchy?
Musi być jakiś powód. Postaram się przysłać wam wsparcie. Informujcie mnie o wszystkim.
I proszę bardzo, co my tutaj mamy? To jest właśnie sklepik, w którym możemy kupować bronie.
Witam w sklepie Gramelnet. Oferujemy broń, amunicję i ulepszenia.
Dokładnie. Jest to sklep, w którym możemy kupować amunicję, ulepszenia, bronie. Naprawdę sporo ciekawych rzeczy. Tutaj na przykład mamy czasoodpychacz.
To czasoodpychacz. Strzelba do zadań specjalnych, która stylowo kosi wrogów nabojami kwantowymi.
I chyba sobie to sprawdzę. Jeszcze zobaczmy to.
Żmorotron. Porządna horda wskrzeszonych guli poradzi sobie z każdym problemem.
<laughs> Można przyzywać duchy i gobliny z równoległego wymiaru. Mówiłem już wam w poprzednim odcinku, że bronie są wymyślne.
Uwielbiam tę giwerę.
Uzupełnij zapas amunicji za <laughs> dwie śrubki. Nawet nie potrzebuję, bo i tak na bieżąco zbieram. Dobra, powiem wam, że chyba kupię sobie ten czasoodpychacz, chyba że
Gotowy na ulepszenie?
mogę ewentualnie ulepszyć właśnie sobie coś. Wybierz tę broń, aby ją ulepszyć. Broń stworzona po to, aby nauczyć cię tego, jak ulepszyć broń. Aha. Kupuj ulepszenia za zdobyte rarytanium. To już wcześniej zdobyłem, zwróćcie uwagę, były takie kryształy. I to jest właśnie rarytanium, tak? Tak jest. I właśnie za to mogę ulepszać sobie moje bronie. Tak więc nie tylko one zdobywają poziomy doświadczenia, ale też mogę konkretne rzeczy tutaj ulepszyć. Kontynuuj. W tym miejscu rozpoczynasz ulepszanie broni. Użyj lewej gałki, aby podświetlić ulepszenie znajdujące się na polu przylegającym do punktu startowego. Wciśnij X, aby wyznaczyć ścieżkę ulepszeń. Śrubki. Zwiększ liczbę śrubek zdobywanych przy użyciu tej broni. Wydasz je na nowe giwery. Ok, i tutaj oczywiście otwierają nam się kolejne możliwości. Możemy w prawo lub lewo. Zwiększ ilość rarytanium. Ulepszenia poprawiają parametry broni. No właśnie, kontynuuj. Wciśnij ponownie, aby kupić wybrane ulepszenia. Aby odblokować ulepszenie eksperckie, wykup wszystkie przylegające ulepszenia. Ulepszenie eksperckie to jest ten znak zapytania zielony, na zielonym polu.
Podrasowana!
Okej. Dzięki temu, <laughs> no właśnie, jeszcze większe obrażenia. Oczywiście to był tylko samouczek, nie ulepszałem tutaj tak właściwie żadnej broni chyba. O proszę, i tutaj mam już moje właściwe pukawki, Omniblaster i granat fuzyjny. Jak widzicie, te drzewka są tutaj naprawdę potężne. Ale widzę, że na ten samouczek i tak straciłem rarytanium, no ale nie mogłem tego uniknąć. To się zastanawiam, może sobie ulepszę Omniblaster. Zobaczmy, co my tu mamy. Strzelaj szybciej.
Zwiększenie ilości przenoszonej amunicji jest główną przyczyną pozostawania przy życiu 9 na 10 galaktycznych poszukiwaczy przygód. Czyli dwa naboje więcej mogę przenosić w magazynku, że tak powiem. Znaczy nie w magazynku, tylko po prostu ogólnie. Mogę mieć dwa razy więcej naboi. Szybkostrzelność, amunicja. Albo zwiększa liczbę śrubek zdobywanych przy użyciu tej broni. To zainwestujmy w to w takim razie. Jeden kryształ. I lecimy dalej. Może w tę stronę niech pójdę.
Teraz nie do poznania, co?
Dobra. I tu jeszcze teoretycznie mogę zainwestować w jedno, a więc niech będzie właśnie te śrubki.
Nie masz rarytanium? To zapomnij.
Aha. Dobra, czyli to będzie na tyle. Klikamy wstecz. No i kontynuujemy naszą przygodę. Więc poznaliśmy ogólnie system modyfikowania i kupowania różnego rodzaju broni. Jest to na pewno fajna sprawa, bo wciąga, aby jeszcze starać się o to, by właśnie zbierać te śrubki. Dobra, tu są te kanały, tylko że tam jest jeszcze, kurczę, przejście i się zastanawiam, czy najpierw by nie sprawdzić tej strony. No bo przyszedłem tędy. Tutaj ominąłem w ogóle te śrubki. Tutaj mamy amunicję, ale to akurat zapas chyba do drugiej broni. Sprawdziłbym właśnie jeszcze tę stronę, chociaż kurczę, tam jest przejście dalej. Podejrzewam, że tam później i tak bym się dostał.
Muszę cię zmiażdżyć.
Ale na razie jeszcze ich załatwimy. Dobra. Proszę bardzo. Przy okazji właśnie tutaj zdobędziemy trochę tych śrubek. Jest ich tutaj sporo, zdecydowanie. No i patrzcie, tutaj mam jakiś punkt chyba grawitacyjny. Ja na razie chyba z tego nie mogę korzystać. A nie, jednak mogę. Tylko że wiecie co, w takim razie ja właśnie tutaj na razie to ominę, a pójdę tam, gdzie powinienem iść, czyli właśnie do tych kanałów czy ścieków. O tym była wcześniej mowa. Tutaj mamy rarytanium. Okej. I tam jest jakieś przejście. A może tam bym się dostał z tej strony właśnie. Trochę mnie korci, żeby tam pójść. Dobra, udamy się tam w takim razie. Nie wiem, czy robię to dobrze. Tutaj mamy nawet mapkę teoretycznie. Patrzcie, tutaj są zaznaczone moje cele. Aha, bo w sumie tu mamy dwa cele teraz. Okej, to możemy zbadać tę bazę tanich drani. W takim razie ruszamy tutaj. I tak czy siak jeszcze później zaliczymy sobie tamten drugi cel. Więc wszystko sobie zbadamy. Całą mapkę też sprawdzimy. I będzie, myślę, ok. Tutaj będzie trochę ich.
Nudzę się. Kiedy będzie coś do ubicia? Tu! Taki z ciebie chojrak?
No, ubiję to teraz ja was, panowie. Wow, wow, jak się zbliżają. Ale dajemy radę spokojnie. Bardzo ładnie. Jeszcze kolejny.
Jeszcze jeden z oddali. Dobra. Ominąłem coś? Chyba nie. Wow, kurde, przylecieli następni. Czekajcie, wezmę sobie granat fuzyjny. Spróbuję go użyć. No i atakujemy ich tutaj.
Użył nanoteku! Ej, to nie fair!
Strzelamy w ten pojazd, kurczę, cokolwiek to jest. Albo w to muszę strzelić może. Ajajaj. Nie wiem, czy mam strzelać dalej do tego pojazdu. Aha, dobra, odleciał. Ale raczej strzelanie do tego nie miało sensu większego. Dobra, zmieniamy, kurde, broń. Wow, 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 spokojnie, bo nie mam tutaj właśnie już amunicji. Omniblaster i atakujemy. I dzięki temu właśnie, że ulepszyłem sobie Omniblaster, to teraz mając go wyekwipowanego, automatycznie zbieram więcej śrubek. Myślę, że to się przyda, no bo później dzięki temu jeszcze więcej ulepszeń, znaczy jeszcze więcej broni będę mógł kupować. Ulepszeń to już nie za bardzo akurat. Dobra, załatwiłem następnego. I tutaj już chyba nic innego nie ma, więc możemy ruszać w tę stronę. Tutaj mamy jeszcze kolejne skrzynie. To mogę zniszczyć? Chyba nie za bardzo. Patrzcie, tam mamy rarytanium. Ale chyba tam się nie dostanę. Chyba że tu jakoś, kurczę, bym podziałał. Bo w ten sposób tego nie otwieram. Wydaje mi się, że tam na górze to później się dostanę, bo na razie nie mogę nic tutaj użyć. Oj, tutaj trzeba zniszczyć, bo to jest wybuchowe. I by mi zadało spore obrażenia. No może nie takie spore, ale zawsze bym trochę energii jednak stracił. Okej, użyj wieżyczki. To mi akurat chyba niepotrzebne, co? Tego nie zniszczę. Chcę sprawdzać, czy to nie są czasem jakieś punkty, ale nie. Czy ja potem się mogę wspinać? Chyba raczej nie za bardzo. Dobra, w takim razie, czy jest tu jakieś wejście ewentualnie? Tak jak mówię, tutaj teoretycznie jest to, ale to mi nic nie daje. Tam aż nie doskoczę przecież. Oj kurczę, to się zastanawiam teraz, czy ja mogę tutaj iść dalej w takim razie, skoro jest takie miejsce. Czy tutaj chyba za bardzo nic nie zrobię. Skaczę w tym miejscu, ale nie ma tutaj nigdzie drogi na górę naprawdę? Wiecie co? Coś mi się wydaje, że ta wieżyczka mi się przyda do zniszczenia z tej strony. Patrzcie. A nie, jednak nie, kurczę. A już myślałem. Dobra, chyba w takim razie opuszczę na razie to miejsce. W sumie to jest możliwe, że jednak tutaj na razie nic nie mogę zrobić. Chyba że jeszcze to. Nie no, ale to mi tylko dało śrubki.
Dobra, troszkę się obawiam, żeby się stąd wracać w tym momencie, bo mam takie wrażenie, jakbym jednak coś tu pomijał.
Ta brama blokuje grawicel.
Musi być sposób, by się ich pozbyć.
No tak, no to teraz już wiemy. Czyli jednak wieżyczka w takim razie. Zobaczmy. Ale widzicie, kurczę, to mogę zniszczyć, a tego już nie. A patrzcie, teraz mi zniszczyło, kurde. A więc jednak, no. To było dziwne, wcześniej mi się wydawało, że trafiłem. No i proszę, mamy rarytanium. Okej. Na szczęście się w takim razie udało. No i cóż, tutaj używamy grawicelu. Tylko że najpierw to trzeba zniszczyć. I teraz wejdziemy pewnie na górę. Dokładnie tak. Skakujemy. Więcej niż jeden grawistrumień mogę stworzyć, mówicie. W ten sposób. O właśnie. No i dobra, teraz się uda. No i jesteśmy dzięki temu na górze.
Chodź, mamy intruza. Widzisz coś?
I ja was widzę, panowie. Załatwmy ich w takim razie. O kurde, tutaj też już nie mam amunicji. Muszę uważać. Bo kurczę, nie mam czym właściwie już strzelać. Dobra, zróbmy to inaczej w takim razie. Przelecę tam do niego. Patrzcie, mogę go łapać też to.
Uwaga, dranie! W Destruktogalii zaczyna brakować mięsa armatniego, znaczy się nowych rekrutów. Jeśli macie znajomych, dla których utrzymanie się przy życiu nie jest priorytetem, przyślijcie ich na planetę Krak.
Okej, a więc zdobyłem troszkę amunicji, ale to tylko te bomby, niestety. Bo bomb jest tylko 6. I w ogóle zobaczcie, tutaj jest poziom doświadczenia danej broni pokazany. Już prawie mam trzeci poziom w Omniblasterze, a w granacie fuzyjnym jeszcze mi brakuje do drugiego sporo. Więc teraz przyda się, żeby trochę tego poużywać. Nie wiem, czy...
Przyjemnością cię ubiję.
Dobra, udało się dolecieć na szczęście. Spróbujmy ich atakować też i normalnie Omnikluczem, a tylko na tych użyję bomb. Ajejaj, kurde, zaraz stracę te naboje.
Zdzielił mnie omnikluczem!
Dobra. No i co, mam mały problem, bo nie mam kurczę broni. Ale dobra, teraz mi się regeneruje, bardzo dobrze. Tutaj mamy trochę tego. I atakujmy w takim razie kolejnych. To jeden. Drugi gdzieś z tej strony był. Proszę bardzo.
I jeszcze jeden. Wow, z tyłu jest. Kurde, i to nie jeden. Muszę uważać. A, już nie mam amunicji. Atakujemy dalej. Dobra, spokojnie, bo naprawdę już nie mam dużo naboi, no. O, teraz zdobyłem. Awansujemy. Proszę bardzo, jest trzeci poziom. Nie wiem, czy czasem nie dzięki temu zdobyłem właśnie te naboje. Strzelaj z dwóch omniblasterów naraz i poczuj się jak gwiazda kina akcji. A to ciekawe. Dostępne nowe ulepszenia. Udaj się do sprzedawcy, aby ulepszyć tę broń. Patrzcie, to rzeczywiście mamy dwa teraz te omniblastery. Super sprawa. Dzięki temu od razu będzie większa moc. Sami więc widzicie, warto <laughs> sobie te bronie ulepszać zdecydowanie. Ale po kolei, załatwmy ich najpierw. Dobra.
Ktoś tu spuszcza łomot moim ludziom. To twoja sprawka, Ratchet? No, no, jesteś nie do zabicia. Jak ci się podoba nasza poczciwa planeta? Nefik i ja wychowaliśmy się tutaj. Z przyjemnością cię oprowadzę.
Tia, no to mamy z nią znowu do czynienia, co? Tutaj spróbujmy to przesunąć. I dzięki temu będę mógł przelecieć pewnie na drugą stronę. Okej, pełny zapas amunicji. No i sprawdźmy. Tutaj i teraz tam. Skaczemy. Dobra.
Pierwszy raz strzelam do lombaksów.
Teraz przelecimy tam z kolei. No i powinniśmy dać radę w ten sposób. No a tutaj już uważajmy, bo są kolejni przeciwnicy.
Oczy dookoła głowy.
Więc lecimy znowu z bombami może. Też kurczę, też warto by było tego poużywać, jako że tu jest pojedynczy przeciwnik. O nie, tam jest kurczę ten za działkiem. Muszę na niego uważać. Kurde, skubani są wytrzymali. Zdecydowanie.
Niezły z niego karateka.
No, żebym tutaj więcej trafiał. Dobra, tutaj mamy amunicję też. I życie przy okazji. No, dlatego muszę uważać. Zmiana na granat. Czy tam raczej na bombę. Okej, załatwiony. I droga wolna.
Obawiam się, że nas gonią.
Gdzie nas gonią, kurde? Na razie tutaj zabiorę. Rzeczywiście. Jest następny. Dobra, załatwiony.
Koniec z tobą, kosmiczny szczurze!
Gdzie ja go słyszałem? Możemy użyć wieżyczki. O właśnie. O kurde, ilu tu jest? No to nie dziwię się, czemu wieżyczkę nam postawiono. Proszę bardzo.
Okej. No i śrubki lecą do nas. Ale zabierzemy też te, które tutaj leżą, żeby się nic nie zmarnowało. Jak widzicie, mamy już ponad 22 tysiące. W ogóle z tego wszystkiego zapomniałem kupić broni dodatkowej, kurczę. No ale okej, jak będę teraz przy sklepie, to już postaram się nie zapomnieć. Tutaj zebrałem jeszcze dodatkowe śrubki. Ile jeszcze tutaj drogi przede mną? Już naprawdę niewiele. To już praktycznie koniec, a więc wrócę się za chwilę do sklepu i sobie właśnie wykupię broń. Myślę o tej strzelbie, ale to za chwilę. Najpierw wieżyczka i zniszczymy to przejście. No i proszę bardzo, udało się.
Jesteś degeneratem, nierobem, bandziorem na warunku i złoczyńcą? W takim razie przybywaj na naszą destruktogalę i wstąp w nasze szacowne szeregi.
Jeszcze rok temu napadałem na biedne staruszki. Dziś jestem funkcjonariuszem dysfunkcyjnej grupy. Dziękuję wam bardzo, dranie.
Jako dziecko tłukłem rówieśników całkiem za darmo. Dziś jest to moje źródło utrzymania. A matka mówiła mi, że niczego w życiu nie osiągnę. Ha, dziękuję wam, dranie. Przed Destruktogalą byłem panem prezesem wielce szacownej firmy brokerskiej. Teraz żeruję na innych, bo jak raz cała gospodarka poszła się i...
Destruktogala! Tu nie ma zasad, żadnych reguł. Mamy proste motto. Nie daj się z, a, b i ci zabić! Nowi mogą wygrać darmowy plecak odrzutowy. Tak jest. Pozwoli on przekształcić twojego robotycznego towarzysza we wszechwładnego asa przestworzy. Jedyne miejsce, gdzie można go zdobyć, to Destruktogala.
Zdaje się, że nagrodą jest plecak odrzutowy Gramelnet. Może się przydać.
Najpierw odwiedźmy sierociniec.
Okej. Spróbujemy w przyszłości <laughs> wziąć udział w tej Destruktogali i przypomniało mi się przy okazji, że Ratchet and Clank to też przy okazji spora dawka humoru. <laughs> To jest też bardzo fajne, że można tu się często pośmiać. To wszystko jest właśnie z dużym humorem tutaj zrobione.
Gotowy na ulepszenie?
No i cóż, najpierw kupmy ten czasoodpychacz.
To czasoodpychacz.
A patrzcie, można wypróbować.
Strzelba do zadań Czasoodpychacz. Poręczna strzelba do walki na krótki dystans.
Okej, a więc to jest coś takiego. Dobra. Nawet kojarzę tą broń z poprzednich części, przynajmniej coś podobnego. I zakończmy testowanie broni. Tak jest. I możemy na chwilę też, znaczy za chwilę zobaczyć też tą drugą, czyli Zmorotron.
Zmorotron. W zamyśle miał być halloweenowym żartem, ale hordy guli wszystko zepsuły. No dlatego przekształcili Go w broń.
No właśnie, jak widzicie, działa to w ten sposób, że przyzywamy te gule <laughs> i one nam pomagają w walce. Całkiem pomysłowa sprawa. Ale jednak myślę, że czasoodpychacz zda tutaj lepszy egzamin, że będzie zwyczajnie bardziej użyteczny w mojej sytuacji. Tak więc kupmy go.
Polecam się na przyszłość.
Dobra. I amunicję jeszcze wykupimy.
Masz pełny zapas amunicji.
I to będzie na tyle. Dobra. Teoretycznie,
Jeśli chcesz, możesz sobie zafundować niezłe ulepszenie.
no właśnie, teoretycznie mogę jeszcze ulepszenia tutaj wykupić, bo sporo tych kryształów zdobyłem. Wykupmy właśnie w tych omniblasterach coś. Zamierzam tej broni sporo używać, więc warto by było ją ulepszać. Zwiększenie ilości amunicji przenoszonej? Niech będzie. Teraz w tę stronę spróbujemy wykupić te super ulepszenie kryjące się za tym znakiem zapytania.
Raz, dwa zrobione. Teraz nie do poznania, co?
Szybkostrzelność. I proszę bardzo, sekretne ulepszenie, zasięg. Zaimponuj znajomym. Gdzie to było? Zaimponuj znajomym i eliminuj przeciwników z dystansu, a potem zapytaj, skąd u nich fascynacja czymś tak odrażającym. A więc zasięg zwiększony o 25%, bardzo fajna sprawa. I teraz, kurczę, gdzie by tu... Może w tę stronę próbujemy.
Podrasowana.
Tutaj będą aż 3 znaki zapytania. Dobra, to będzie na razie na tyle. Skupiam się na razie właśnie w całości na tej pukawce, ale oczywiście w przyszłości będziemy też sobie ulepszać pozostałe. Na razie dwa omniblastery. Czy to jest w tę stronę? Nie, to tutaj do tyłu. A więc tędy. Ruszamy do tych kanałów w końcu. Jeszcze zerknę. Okej, no jak widzicie, jest tu jeszcze sporo do zwiedzania, więc z pewnością w tym odcinku tego się nam nie uda wszystkiego zwiedzić. No ale to jest jasna sprawa. No proszę. Oj.
O rany, to miejsce jest z lekka opanowane przez seratoidy.
To wiecie co? Tak sobie myślę, że w takim razie w tym momencie zakończymy odcinek, a kolejny poświęcimy właśnie na zwiedzanie tych kanałów, no bo to niejako jest taka troszkę inna lokacja, więc żeby to jakoś podzielić tematycznie, to myślę, że zakończenie odcinka w tym momencie będzie dobrym pomysłem. Tak więc dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i czekajcie na kolejne, które się będą pojawiać codziennie na moim kanale. Cześć!